Mikstur w Minecrafcie jest masa. Zaczynając od totalnie bezsensownych, a kończąc na naprawdę mocnych miksturach jak szybkość, regeneracja czy siła. W zależności od poziomu ich efekty są silniejsze lub słabsze, a tych poziomów jest zazwyczaj maksymalnie dwa. Jednak dzisiaj na moim serwerze bagmc kropka p l po wykonaniu wielu ciężkich zadań udało mi się dostać do villagera, który handlował potkami takimi jak szybkość dziesięć czy siła dwanaście. Jak je zdobyłem? Sami przekonajcie się oglądając do końca, a jeśli chcecie wygrać rangę bager, napiszcie komentarz ze swoim nickiem i zostawcie suba i łapkę w górę. Ej, dobra, co jest grane? Wszedłem przed chwilą na Skygena, dostałem do swojego ekwipunku wyzwanie dla wybrańca. W środku mamy tutaj dwie strony, od razu wam powiem, że nie czytałem totalnie, co jest w tej książce napisane, ale dobra, przeczytajmy, bo tutaj widzę, że ciekawy kontencik się zapowiada. Witaj, zauważyłem, że ostatnimi czasy bardzo się wzmocniłeś. Z każdym dniem masz coraz więcej zabójstw oraz coraz lepsze itemy. Eee, no nie. <laughs> Jakby, jeżeli chodzi o itemy, no to mam czterdziestą broń i trzydziestego ósmego seta, także mogę się zgodzić, ale jeżeli chodzi o kille, no to jestem dnem. No, wczoraj na przykład zginąłem dziesięć razy, a zabiłem zgadnijcie ile? Dwa. Także, no, no, szczerze powiem, że z tym się nie zgadzam. No ale spoko, czytajmy dalej. Stwierdziłem więc, że to właśnie tobie dam to wyzwanie. Dobra, okej. Ej, szykuje się serio coś ciekawego. Na wyspie znajdującej się na kordach minus dwieście osiemdziesiąt dwa, sto czterdzieści dziewięć i minus pięćdziesiąt sześć ukryłem człowieka, który handluje nielegalnymi miksturami, takimi jak siła trzynaście, szybkość dwadzieścia czy wysoki skok czterdzieści. Ej, dobra! Dobra, powiem szczerze widzowie, że to wydaje się mocne. Od razu sobie polecę w ogóle, chociaż czekajcie, założę najpierw seta, bo nie chcę tutaj po raz kolejny umierać. Ta wyspa to jest chyba wyspa Wilkołaka, tylko czy tutaj w ogóle... Tutaj nic nie ma. Tutaj może? Czekajcie, może na górze gdzieś. Minus dwieście osiemdziesiąt dwa, czyli bardziej w tą stronę. sto czterdzieści dziewięć, no to jestem w sumie na dobrym poziomie. Czyli bardziej po prostu w tą lewą stronę, gdzieś tutaj? O kurde, dobra, jest coś, czekajcie. Dobra, czekajcie, podlecę sobie tak. Ej, dobra, czekajcie, ja się cykam trochę, tak szczerze. Czekajcie, dobra, wejdźmy tutaj. Miejmy nadzieję, że żaden gracz tutaj tego nie znajdzie, bo, bo będzie lipa. Czekajcie, dobra, tutaj są jakieś... Czy jesteś pewny, że chcesz tutaj iść? Okej, <laughs> dobra, no jakby yy, na moim własnym serwerze raczej nic mi się nie powinno stać, także dobra, pójdę tutaj dalej. Ja pierdzielę, ej, dobra, jakie to jest creepy, co jest? Dobra, jakieś tutaj główki, mamy szkieleta. Okej, kolejna tabliczka, czekajcie. Jeśli chcesz, aby to przejście się otworzyło, musisz zabić pięciu graczy w dziesięć minut, czas start. A, dobra, bo tutaj są pozamykane wejścia. Dobra, czekajcie, to jest... Kurna, ma, czekajcie, szybko, szybko idę na spawna, <laughs> czekajcie, co jest? Okej, pierwsza osoba, dobra, nice. Szczerze wam powiem, widzowie, że się stresuję, bo tak naprawdę minęło już półtorej minuty, a ja mam pierwszego killa, także tak naprawdę ledwo się wyrabiam. Muszę szukać tych ludzi ogólnie na jakichś tych słabszych wyspach, no bo na tych lepszych to nie będę ukrywał, ale te walki bardzo długo trwają i po prostu bym nie zdążył. Dobra, tego SpongeBoba sobie pobiję. Dobra, różdżka zamrożenia?
Dobra, drugi kill, nice! Ale powiem wam szczerze, że broń H... Trzeci kill! Dobra, kurde, jakieś lagi mi się jeszcze zaczęły. Dobra, dobra, dawaj! Już tylko trzysta serc, bo nie, proszę, nie uciekaj! No kurna! Ostatnie siedem minut, no nie, no dobra, w sumie trzy kille, więc niepotrzebnie trochę się stresuję, bo tylko dwa zostały. Ale najgorsze jest to, że ja mam najlepszą broń na serwerze. Dodatkowo wszystkie tak naprawdę customówki oprócz tortu i perły. No i przez to bardzo dużo osób się tutaj naprawdę mnie boi na serwerze. Dobra, chodź tutaj. Dobra, kieł wampira. A, no i uciekł, typowo. Wypierdzielasz? Dobra, nice! Czwarty kill! Dobra, teraz tego walnę młotem, zjem se koksa. Oj, chyba padnę, chyba padnę. Dobra. Proszę! Dobra, uciekłem. Kurde, giga lipa, że nie mam torcika, bo aktualnie na serwerze można zdobyć sobie torcika, który regeneruje ci... A, zajebiście. Kurde, ostatnie trzy minuty, nie? A muszę jeszcze jednego killa zrobić. Tego bić nie mogę. O, dobra, dobra! On ma słabego seta. Dobra, czekajcie, motora. Teraz nie użyję fajerwerek. I... Kurna... Ach, tak blisko, no. Ostatnie półtorej minuty mam, proszę, proszę! No nie! Zamroził mnie! Fuck, fuck, fuck! No i kawę rozlałem. <laughs> Ostatnie czterdzieści sekund, błagam, niech ktoś tutaj podleci, no. O, omlecik! Dobra, przeżył, może ten, może ten, proszę? Dobra, zapraszam go! Nie, proszę, proszę, proszę! Dobra, nice! Nice! Ostatnie pięć sekund miałem na zegarze, ja pierdzielę, dobra, lecimy tam! Nie no, mam nadzieję, że zdążyłem. Mam nadzieję, że zdążyłem, proszę, gdzie to było? To gdzieś po lewo powinno być. Dobra, dobra, mamy to. Teraz tylko proszę, żeby się otworzyło, dobra. Okej, dobra, mamy otwarte! Ledwo co, ale udało ci się. No i let's go! No i dobra, idziemy dalej. Tylko mam złą wiadomość. No nie, proszę, żeby nie było trudniejszego wyzwania, no. Ja pierdzielę. Następne wyzwanie będzie trochę trudniejsze. Masz dwadzieścia minut na zabicie gracza z topki. Czas start. Ja nie mogę, nie! Nie no, kurna, z topki? Tylko nie jest w sumie napisane z której topki. Rankingu, killi? Kurde, w sumie to mogę chyba z każdej. Nie no, w sumie jak nie jest napisane, no to mogę chyba z każdej, no ale dobra, no. Może zobaczmy, kurde, która topka może być najłatwiejsza? Topka śmierci, Negziak Noob, M S G Negziak... <gasps> Dobra, jest na serwerze, czekajcie, zobaczmy ile on ma killi. Ma sześć killi i osiem deadów tylko? Kurde, pewnie resetował. K-Info B M W. Czy on jest dobrym graczem? Kurde, ej, w sumie M S G Negziak Noob. Jesteś? Dobra, zapytajmy się go, czy jest. Kurde, w sumie, no to on ma takie całkiem średnie te statystyki. Kurde, nie odpisuje mi, no. Ja pierdzielę, dobra, kogoś innego trzeba wziąć. Eee, kurde, zabójstw bym nie brał, bo ja nie zabiję osoby, która ma topkę zabójstw. Koksy, dmuchawa zero dwa. No nie, no też nie odpisuje ten ziomek, co jest? Jest on... O, dobra, odpisał, odpisał, odpisał. M S G dmuchawa, czekajcie. E, sprawdzę szybko jego statystyki jeszcze. E, dwa tysiące sześćset dwadzieścia siedem ranku, osiemdziesiąt pięć killi, dwadzieścia sześć deadów. Ej, dobra! Ej, dobra, to jest ziomek, który jest gorszy ode mnie. Jak masz na D C? Dobra, czekajcie, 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 dobra, dobra, dobra. Zrobię chyba to wyzwanie, proszę. Ogólnie bałem się, że osoby z tych słabszych topek, nie z topki killi czy tam z topki rankingu, będą ogólnie offline, ale dobra, podam mi swojego Discorda. Toxic Marmolada sześćdziesiąt dziewięć, dobra, czekajcie, dodam go na Discordzie. I dobra, dzwonię do niego.
No siema dmuchała, słuchaj, jest sytuacja, ty masz aktualnie pierwszą topkę zjedzonych koksów, nie?
No mam.
No i generalnie sytuacja jest taka, że muszę zabić osobę, która ma jakąkolwiek topkę i pytanie do siebie, czy chciałbyś stoczyć ze mną jeden versus jeden?
A jakie masz hity?
Yy, no, jakiś tam secik dwadzieścia, yy, dwadzieścia trzy.
No to jaka wyspa chcesz? To mogę iść.
Yy, to dawaj na wyspę diabła, dawaj na wyspę diabła, dobra.
Mam pytanie, a jest jakaś nagroda za wygranie albo, prze- albo jakieś pocieszenie za przegranie?
No, mam trzydzieści sześć legendarnych kluczy, więc możemy się dogadać, że jak przegram, to trzydzieści sześć legendarnych dostajesz.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra, dobra, no, <laughs> dawaj ty.
Ja ci mogę, czekaj, ja, ci, ja mogę ci dać dwadzieścia legendarnych, jak ja przegram.
No. Okej, dobra, czekaj, ja się na chwilę zbutuję, dobra?
Dobra, dobra.
Ej, dobra, widzowie, najgorzej, ja go skłamałem z tym setem, że mam dwudziestego trzeciego, a mam trzydziestkę ósmą i broń czterdziestkę, dobra. Miejmy nadzieję, że ziomek się nie skapnie, ale kurde, no wątpię szczerze, żeby się nie skapnął, no przecież kurna widać po mojej głowie, że mam tego seta, dobra. Dobra, najwyżej yy, powiem, że coś się zbugowało. No dobra, dobra, jestem. Dawaj na, dawaj na tą wyspę diabła. Dobra, set policjanta, no dobra, a z koksikiem na start czy bez?
Ale ja jestem dmuchawa, gdzie ty jesteś? Jestem, a jestem nie...
Aha, dobra, bo to jest jakiś krycha, dobra. Czekaj, czekaj, dawaj tego krychę zabijamy.
Czekaj, muszę H zmienić.
Dobra, czekaj, zamrażam, kurna debila, dobra, pozdro.
Jakie H? Trzy jest włączone.
Dobra, zabiłem go już, dawaj na C H dwa, C H dwa. Tylko że kurde, jak tutaj są ludzie na tej wyspie, no nie, no i on się tutaj tepa, no!
Patryka rozgwiazdę, bo to jest pusto. Tego y, dwudziestka piątka.
Dawaj może na wyspę... Dawaj na wyspę policjanta, wiesz? Dawaj na wyspę policjanta, bo tutaj nikogo nie ma chyba. Słuchaj, generalnie ja wiem, że mam główkę sprzedawcy, ale to jest zbugowane jak coś.
Dobra, dobra, dobra.
Serio.
A z, z, ale bez różdżki, dobra?
Wierzysz mi?
Bo różdżki nie ma.
No dobra, to, to bez różki się umawiamy, dobra. Tylko czekaj, bo tutaj latają ludzie, kurna mać. Czekaj, na, na jakiej wyspie w ogóle ludzi nie ma? O, dawaj tutaj może, dawaj tutaj, tutaj, tutaj.
Ja byłem, ja byłem na dwadzieścia pięć, tam nikogo nie było.
Nie no, patrz, no jakiś muffinek, no wypierdzielasz. Wyspa złodzieja dawaj. O, no tu nie ma ludzi. Dobra, i czekaj, da, dawaj koksika opierdzielasz, to ja się hilnę. I dobra, trzy, cztery, dobra.
Cztery.
Wiesz, że ty to przegrywasz? Wiesz, że ty to przegrywasz w tym momencie? Kurde, ile ty mi zabrałeś, co jest?
Ja się, ja się tak stresuję, bo tak z youtuberem.
Nie, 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 nie. Fuck, jakiś ziomek jeszcze przyleciał.
Weź go! Nie wiem, jakbyś...
Dobra, dobra, dobra.
Nie wiem, jak to robić.
No nie! <laughs> Dobra, dawaj, lecimy na inną wyspę, szybko, na Spinjitzu dawaj, na Spinjitzu. Dobra, dobra, dobra. Proszę. Dobra, let's go! Plus sześćdziesiąt cztery na dwudziestu sercach, dobra! Dobra, dobra. Easy money! Dawaj klucze.
Dobra, chodź spawna.
<laughs> Dobra, hospano, dobra, wygrałem. W sensie wtedy... O, fuck! Dobra, uciekłem. Ale spodziewałeś się, że cię zabiję? Tak szczerze?
Tutaj, bo ja wziąłem całego serca, a ty jak, i, i masz więcej serc dużo, bo ty masz chyba pięćset parę nad głową, a ja mam trzysta.
No, oszuka oszukałem cię trochę.
<laughs> A właśnie wziąłem po secie. Miecz mam dobry, ale set też gorzej. Yy, lecimy.
Dobra, dawaj tutaj, dawaj klucze. O, let's go, dobra. Darmowe czterdzieści złotych, dobra, siema, dzięki.
A ma...
Dobra, widzowie, ej, szczerze, nie spodziewałem się, że tak łatwo to pójdzie. Jakby było tam napisane, że muszę zabić topkę killi, to szczerze wam powiem, że Raczej bym tego nie zrobił, ale z racji, że tam nie było konkretnej topki, to miejmy nadzieję, że, że mi się to zaliczy. Okej. To jest tutaj? O dobra, tutaj, dobra. Jest, to tak w ogóle ciężko się znajduje to miejsce, to jest tak ukryte, dobra. Przechodzimy dalej i miejmy nadzieję, że to się otworzy i że... I że faktycznie chodziło tutaj o jakąkolwiek topkę, nie? I uwaga, dobra, jest, odblokowało się. Brawo, mogłem napisać, że chodzi o kile. Dobra, ej, w ogóle ten ziomek się śmieje, on normalnie ma uczucia, X D D D napisał na końcu, dobra. Lecimy dalej, bo coś za łatwo ci to poszło, no generalnie spodziewałem się, że będzie trudniej, ale spokojnie, zapraszam cię do ostatniego wyzwania i nie. Zabij topkę killi, masz na to piętnaście minut, ja pierdzielę, dobra. Szybko, czekajcie, że w ogóle ktoś top... Dobra, ale nie, nie jest napisane, że pierwsza topka, więc zobaczcie te ostatnie. Baba od Polaka, M S G Baba. Dobra, go nie ma. Nexiego też nie ma. Pan Ziemniak? Ej, no w ogóle nie ma tych najgorszych topek, co jest? Kozak, no nie, no co? Szósta topka Mamusia. Mamusia. Nie, no też nie ma, co jest, no? Nie no. Pogromca, M S G, Pogromca. Siema, chcesz jeden versus... Ale nie, no, no Pogromca jest takim dobrym graczem, no. Nie no, top, top pięć killi to jest masakra w ogóle. Zobaczmy, czy w ogóle jest online. Teraz mam jeszcze dodatkowo piętnaście minut zamiast dwudziestu, nie? Ja pierdzielę. Nie no, nie odpisuje mi w ogóle. Dobra, czekajcie, inna osoba. Ja pierdzielę, Serek Wiejski, nie no, przecież on mnie tak przekopie. Go też nie ma. Mieszko Peszko jest trzecia topka. Jesteś? Ja pierdzielę, przecież ja nie wygram tego wyzwania, to jest niemożliwe, no. Nie no, czekam już minuty i on mi dalej nie odpisuje. No kurde, nie gadaj, że ja z pierwszą topką się bić będę musiał. Dżęziara. Dobra, go nie ma na serwerze. I pierwsza topka, kaczka, M S G kaczka. Dobra, kaczka jest, ja pierdzielę, pierwsza topka serwera. Chcesz jeden versus jeden? Nie no dobra, najgorzej jak w ogóle mi nie odpiszą te topki, nie? Nie no patrzcie, mówię go po Discordzie i normalnie on się nie odzywa, no a jest na D C ku. O kurde, może Dżęziara będzie chciała. Jesteś? No kurde, ja mam ostatnie dziesięć minut. Dobra, Mieszko Peszko mi odpisał. Nie mogę gadać, fuck. Dobra, jest, zgodził się, nice, dobra. M S G Mieszko Peszko, chodź C H jeden na wyspę. Kurde, chyba złodzieja jest taka, o nie. Mistrza Spinjitzu? Dobra, tutaj nikogo nie ma. Mistrza Spinjitzu, dobra. Dobra, dobra, ja mam ostatnie osiem minut, no kurna. Dobra, jest, ale nie jakiś koperek, no. Dobra, zapraszam go. Proszę, proszę. Dobra, zabiłem. M S G Mieszko Peszko, dawaj tylko bez różdżki zamrożę. Tylko bez różdżki zamrożenia, dobra, bo ja mam aktualnie zużytą. Jezu, tu jeszcze jakiś typ w ogóle jest, no. Ostatnie pół minuty jeszcze mam. Piłkarza chyba jest spoko, tu nikogo nie ma, dobra. M S G Mieszko, dawaj piłkarza, dobra, okej. No nie, i teraz przyleciał kaczku! Nie? Dobra, ej, może go zabiję. <laughs> Czekajcie, piłkarza, nie no, ja mam ostatnie cztery minuty. Ej, dobra, dobra, dobra!
No kurna, uciekł na siedemdziesięciu sześciu sercach! No i dupa, kurna. Nie, serio, ja to przegram, ja to przegram, mam ostatnie trzy minuty. M S G, Mieszko, Peszko, chodź. Kurna mać, no wszędzie są ludzie. No nie, no i podleciał, sojusz, sojusz, dobra. M S G, Mieszko, trzy, dwa, jeden, dobra. Dobra, let's go, let's go, let's go. trzysta serc. Minutę mam. Dobra, zabij go, zabij go, zabij go! Dobra, let's go! Let's go! Dobra, dobra, ostatnie dwadzieścia sekund! Gyzy, gyzy, dobra! Dobra, lecimy na tamto miejsce. Tylko proszę, żeby to było serio ostatnie wyzwanie i dobra! Mamy N P C-ta, nie mam żadnej nazwy, no ale dobra, klikamy i... O Jezu, dziękuję sobie, że nie kupiłem dzisiaj perku. Ogólnie szybkość dziesięć, wysoki skok dwadzieścia, siła dwanaście. Każda z tych potek kosztuje po dwa staki punktów umiejętności i dzisiaj miałem zamiar na live'ie kupić sobie wszystkie możliwe perki. Odłożyłem łącznie dziewięć, osiemnaście, trzydzieści sześć, około z pięćdziesiąt staków punktów umiejętności. Naprawdę dziękuję sobie, że tego nie wydałem. Wyczyszczę sobie tutaj ekwipunek z tych wszystkich bloków, które mam i kupujemy, ale ja pierdzielę. Siła dziesięć, przecież ja będę zabijał topki serwera autentycznie na kilka hitów, co jest? Dobra, wezmę sobie, wypełnię na razie cały ekwipunek tym. I dobra, na pewno kupię najwięcej potek siły. Potem myślę, że jakieś potki, ale nie no, wysoki skok dwadzieścia, dobra. Ale najgorsze jest to, że w ogóle tutaj nie piszę, na ile są te potki, no ale dobra, zobaczymy. Siła dwanaście, tak nie wiem, kupmy sobie z, nie wiem, sześć takich. Też nie chcę na pewno wydawać wszystkich swoich punktów umiejętności. Cztery takie potki speeda chyba sobie kupię, a potki tego wysokiego skoku to nie wiem, trzy. Tak po prostu, żeby sobie je przetestować. Raz, dwa i trzy. Dobra, idealnie w ogóle mi styknęło. Także dobra, lecę na spawn. Miejmy nadzieję, że serio te potki zadziałają i to nie jest jakiś scam, nie? Muszę znaleźć jakąś osobę z jakimś dobrym setem, żeby w ogóle przetestować, ile kurde tych serc faktycznie ta potka zadaje. Tutaj na wyspie piłkarza nikogo nie ma. O, dobra, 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 dobra. Ziomek ma seta policjanta, dwieście pięćdziesiąt osiem serc, dobra. Piję. I dobra, dostałem na minutę stręża, tylko że właśnie nie piszę to jakiego dostałem, no ale dobra. dwieście pięćdziesiąt serc, trzy, cztery. O fuck! Co jest grane? Chodź tutaj, mordo! Chodź tutaj, przyjacielu! Ja pierdzielę, co jest? Ej, co jest grane? To na one hita zabija ludzi, którzy mają dziewiętnastego i dwudziestego seta. A tego? Tego też! Co jest? Ej, dobra! Dobra, czekajcie, ja muszę sprawdzić, jak to działa na najlepszego seta, nie? Co jest kurna grane? Och, doggy, co mnie na hita zabił. Nie, no dobra, co jest? Dobra, jestem na wyspie pana Kraba, czyli jeszcze jakieś siedem wysp i jesteśmy na najlepszych. Kurde, nikogo tutaj nie ma. Ma ktoś seta Harry'ego Pottera? Ej, dobra, nie, no naprawdę, jeżeli ja na one hita zabiję ziomka z najlepszym setem. Aha, nie ma nikt chyba. Ja pierdzielę, dobra, to nie przetestuję tego. Uuu, ziomek ma seta Kraba, dobra, dobra, dobra. Dobra, wejdę tutaj, ukryję się, wypiję tą potkę. M S G Miki Ziom, chcesz zobaczyć sztuczkę? Dawaj.
Nie, dobra, widzowie, to było złe, nie, wiecie co? Ja Strange'a już nie będę używał, bo to jest, widzowie, <laughs> ale trik. Nie, widzowie, to jest za mocne, to jest za mocne i ludzie tutaj tracą ranking, także dobra. Siłki tej dwunastki już nie będę na razie używał, no chyba że będę miał zagrożenie życia i przetestujemy, widzowie, teraz tego speeda dziesiątkę. Także dobra, pijemy na trzy, cztery. O kurde, ale mi aż ekran oddaliło. Czekajcie. Ja, ej, dobra, co jest grane? Patrzcie, jak ja biegam. Jeszcze przypominam, widzowie, że ja aktualnie mam zerowy poziom szybkości. Co jest kurna grane? Ja pierdzielę. A czekajcie, na ile kratek skaczę? Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, stąd jest osiem kratek. Co jest? Czekajcie, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Spróbuję jeszcze się trochę rozpędzić. O, i z tamtego klocka skoczyć. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na spokojnie na dziesięć kratek się skacze na tym speedzie. O kurde, i skończy mi się. Czekajcie, wypiję jeszcze kolejnego. I czekajcie, czekajcie, pójdę sobie na spawna. Ja pierdzielę, ej, dobra. Wypiję sobie jeszcze ten wysoki skok dziesięć i, i ja pierdzielę, dobra. Ja się w tym momencie czuję normalnie jak jakiś super bohater w tym Minecrafcie. Nie to, że skaczę na spokojnie na jakieś... A, dobra. Nie to, że skaczę na spokojnie na jakieś kurna trzydzieści kratek, to jeszcze mam po prostu takiego speeda, że ledwo tak naprawdę co pewnie da się mnie hitnąć. Ja pierdzielę, ej, dobra. To jest autentycznie chore. To jest autentycznie chore, widzowie. W sumie przetestuję... O kurde, ostatnie pięć sekund, dobra. Przetestuję, czy na wyspie Pacmana się tutaj da wskoczyć. Ja pierdzielę, ej, dobra. Ile tu jest kratek w ogóle? Czekajcie. Y sto sześćdziesiąt dwa, na dole sto pięćdziesiąt jeden. Skoczyłem autentycznie na jedenaście kratek. Ja pierdzielę, co jest grane? Czekajcie, jeszcze na tego loda spróbuję wskoczyć. Czekajcie, szybkość dziesiątka. No nie, jeszcze mnie bije jakiś... Wypierdzielasz. Jumbus dwadzieścia. I dobra, zobaczymy, czy uda tam się doskoczyć, ale wątpię. Kurde, blisko, trzy kratki. Ale i tak, to jest kurna taka wysokość chora. Spróbuję znaleźć tutaj jakiegoś ziomka stopki i, i z tym strężem jeszcze go zabić. O kurde, X Q T N, dobra, czekajcie, czekajcie, on jest chyba stopki. No chodź tu, chodź tu, mordo. Kurna, no odlatuje. No chodź tu, chodź tu. Plus sto dwadzieścia, co jest grane? Nie, dobra, nie, ja to muszę oddać. A ten Filipos? Plus pięć, dobra. Ej, autentycznie, mając takiego stręża, na spokojnie każda osoba z topki umiera, nie? Ale wiecie co? Za dużo już chyba dymów na tym odcinku zrobiłem, także dziękuję, że oglądaliście. Sprawdźcie filmy, które teraz wyświetliły wam się na ekranie, a ja zawijam i siema.